Dzień dobry!
Cześć.
Siemano! Pootwierali wszystko, świat jest...
I nie do przyjęcia.
Świat... Świat stoi otworem, a na trzeźwo jest nie do przyjęcia. To kupiliśmy sobie pod kolorek takie fajne lemoniadki. Kabanosie zdrowie. Z okazji tego, że po prostu... No, tak jesteśmy. Pod kolor. Ja żółty, on czerwony.
Bo.
Lecimy z pytaniami. Elo, co robisz?
Siedzę.
<laughs> I odpowiadam na pytania. Czy zrobicie typowe coś tam? Typowo odpowiem ci na pytanie. Czy pojawi się jeszcze, jak w starej kupie, siorka kiełbasy, o ile jeszcze żyje? Żyje i się ma dobrze. I może...
Tylko że mieszka gdzie indziej.
No właśnie, i może ją jeszcze kiedyś zaproszę. Zobaczymy.
I tak właściwie to jak nagrywamy, to jej nie ma.
No. Jeden. Czy sąsiedzi będą grali w F N A F i sąsiedzi z piekła rodem? Sąsiedzi siedzą nawaleni w trzy dupy i w F N A F to oni mogą zrobić tam im wjazd na chatę.
Ale on gra. To.
Dobra.
No przecież gra.
Już przeszedłem.
No, na Kiełbasie Play.
Tak, na kiełbasie Play.
Mamy drugi kanał, KieubasaPlay.
No, jakby ktoś nie wiedział, odwiedźcie go czasem.
I tam gramy w gry różne.
Jaka jest wasza pierwsza gra z dzieciństwa? Moją pierwszą grą to był Pong na takiej konsoli. Niebieski, granatowy ekran, białe patyczki i się w ping-ponga grało. To była moja pierwsza konsola.
A ja nie wiem, chyba nad jeziorem, żem był z rodzicami i w knajpie grałem na automacie w Tekkena.
A ja, ja nawet w pinballe grał.
<laughs>
A też chyba w Tekkena grałem i na automacie zapierdzielałem w takie produkcje Segi. Były kiedyś.
No.
Potem na kompa je przynieśli. trzy. Czy będzie kolejna seria sąsiadów, tylko w wersji animowanej jak z odcinka Przygody Kieubasy i Kabanosa hashtag sześć przeróbcepcja? Nie będzie żadnej serii, nie będzie kolejnej, skupimy się tylko i wyłącznie na przygodach Kieubasy i Kabanosa, a to wszystko zależy od y, Pixela i Underheart, których pozdrawiamy. Jak im się zachce, to nam zrobią.
A jak nie, to, to nie.
To nie. Siemanko, pytanie do sześćdziesiątej pierwszej kupy. Czy Kiełbasa oglądał całe Naruto Shippuden i Tokyo Ghoul? Oczywiście, że tak. Oglądałem to dwa razy, pierwszą i drugą serię. Za Boruto wziąłem się w dwa tysiące siedemnastym roku, potem miałem przerwę, półtorej roku czekałem. Nazbierałem się tych odcinków, jestem na bieżąco, a Tokyo Ghoula oglądała moja kobieta i podobno jest dobre. Czy lubicie ten gatunek animacji anime? Pytanie bardziej do Kabanosa, bo wiem, że Kiełbasa lubi. Czy lubisz anime?
Nie. Ale kiedyś oglądałem Dragon Balla. I to mi się podobało akurat.
No, to jest, a to jest anime.
Ale to chyba jest jedyne anime, które mi się podobało.
I oglądałeś.
No ale w sumie też można zaliczyć do tego chyba Pokemony, nie?
Mhm.
No to czasy dzieciństwa, no to też Pokemony.
Też. I pewnie jakieś inne takie tworopodobne bajki.
I...
Sorry, muszę cię przesunąć trochę.
No kurde, nie dość, że rozchechłany ten fotel, nie wiem czy w ogóle.
To jeszcze, to jeszcze go posuwam na wizji.
No, on mnie posuwa na wizji, a ja tutaj w ogóle nie wiem, czy się mieszczę teraz w kadrze, czy nie.
Gra, którą najlepiej wspominacie z dzieciństwa. Pozdrawiam. Ciężko powiedzieć, bo ja tych gier miałem dużo, ale Super Mario, Contra, Donkey Kong, Tank tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, Deluxe Ski Jump dwa, Need for Speed trzy Hot Pursuit, Euro dwa tysiące, FIFA dwa tysiące trzy. Kurwa, dużo tego było.
O, też grałem FIFA dwa tysiące trzy. A FIFA dziewięć osiem jak pykałem.
No. <laughs> Dużo było tych gier, ale wymieniłem tylko te z tych pierwszych, które pamiętam.
World Cup. No ja miałem PlayStation jeden, no to oczywiście te gry z Playa jeden, nie? Przede wszystkim no to Crash Bandicoot.
No. Crash Bandicoot.
<laughs>
No, który pojawi się niebawem, albo już jest.
Gran, Gran Turismo, Tekken.
Na Kiełbasie Play, Kiełbasa Retro.
To były gry.
Tak, potwierdzam. Pytanie, macie jakieś swoje ulubione samochody? Jeśli tak, to jakie? Mam wiele takich ulubionych aut i całą listę, którą sporządziłem i którą przekazałem w podcaście z Forza Horizon cztery, możesz sprawdzić w opisie pod filmem. <clears throat> Przepraszam. A ty masz jakieś ulubione samochody? Bo ja mam taką obszerną listę, nie chce mi się jej tutaj wymieniać, dlatego wysłałem drogiego naszego widza do opisu pod filmem i tam jest film, w którym umieściłem taką dużą listę i się rozwodziłem, za co lubię i jakie lubię.
Mi się kiedyś bardzo podobało Lamborghini Gallardo.
Gallardo było fajne, ale miało tyle edycji, że to jest niemożliwe.
No. No.
Tam chyba z siedem osiem edycji wyszło.
No.
Różniły się tylko pakietem stylistycznym i mocą silnika. Było jakieś Lamborghini L P pięćset czterdzieści, Superleggera pięćset siedemdziesiąt, jakieś tam edycja włoska, kurwa ile tam tego było. Ale było fajne. Ja pierdolę, kiedy kolejna trzepanina? Słuchaj, jak będziesz sam w domu, weźmiesz sobie płyn do mycia rąk i chusteczki.
I wtedy pyk.
Dalej wiesz, co z tym robić. No. Że czerwony nosi żółte koszulki? Słuchaj, a teraz patrz na to. Żółty nosi czerwone koszulki.
To jest pomarańczowy.
Tadam! Będziecie jeszcze kontynuować Plastusie? Nie opłaca nam się. Po co mamy walczyć znowu z prawami autorskimi na YouTubie? Chyba że...
No właśnie, my się namordujemy.
No, my się namordujemy, gówno z tego mamy, a wyświetleń będzie pewnie z dziesięć tysięcy. Chyba że na kiełbasę premium dla patronów.
No.
Jak...
Bardzo irytujące jest to, jak cały czas się pojawiają jakieś tam ostrzeżenia o naruszeniu praw autorskich i tak dalej.
I potem musimy się z tym użerać, tylko po to, żeby mieć jakieś marne parę tysięcy wyświetleń. Sorry, skupiamy się na nowych sąsiadach aktualnie.
No, a w ogóle nam YouTube ucina zasięgi tak, że, że szkoda gadać.
Dlatego uwaga! Przerwa, autoreklama! Daj unsuba i daj ponownego suba tylko po to, aby pieprznąć w dzwoneczek i zainstalować sobie wszystkie powiadomienia.
Ale po co dawać wam suba?
No bo czasami to pomaga. Ostatnio było tak, że bardzo wielu twórcom YouTube'owym i użytkownikom obcięto zasięgi, dlatego najlepszą receptą było na to po prostu odsubskrybowanie i ponowne zasubskrybowanie przez widzów kanału.
No to zróbcie tak, jak chcecie.
Zróbcie tak, tyl-, tylko nie, nie samego suba. Punkt drugi suba.
No.
Punkt trzeci dzwoneczek, bądź na bieżąco z nami. Jakie macie auta i czy coś porobione? Pozdrawiam was z Wrocka. Pozdrawiamy Wrocek.
Może ja się pierwszy wypowiem, jakie mamy samochody na prawdziwo.
Kurde.
Ja mam Hondę Civic siódmej generacji i pomodzone jest tam tyle, że mam pusty przelot, pełny powiedzmy, końcówką sportową, obniżone zawieszenie o trzydzieści pięć milimetrów i prawie że spas zrobiony na siedemnastocalowych felgach na niskim profilu oponie i wymieniłem światła jeszcze na poliftowe. Tyle mi się udało dokonać w samochodzie. Lista zmian, na który czeka mój samochód, pewnie jest jeszcze większa. A ty się pochwal, co masz.
Ja jeżdżę Fiatem sto dwadzieścia pięć P.
Ja chciałbyś mieć takiego dziada. <laughs>
<laughs> Nie no, jeżdżę starą Toyotą Yaris.
Z dwa tysiące którego roku?
Szóstego.
Szóstego. Czyli chyba ta druga wersja, mi się wydaje?
No.
Dru- druga generacja. Też fajny samochodzik.
No.
Jeszcze jakby był w gazie, to już w ogóle by było.
Ważne, że się nie psuje i mało pali.
Co sądzicie o dzisiejszej polityce naszego kraju? Cóż mogę rzec? Nasza polityka nie oferuje zbyt ciekawych poglądów, ponieważ albo...
Uczcimy to minutą ciszy.
Dobra, z-, szkoda materiału, a ja mogę się wypowiedzieć przez tę minutę ciszy. Więc powiem tak. Albo lewa strona jest skrajna i oferuje nam poglądy zbliżone do tego, co się dzieje na zachodzie, które się nie potrafią wpasować w naszym pięknym kraju. Albo prawa strona skrajna oferuje nam mocno konserwatywne i zamknięte poglądy.
No.
Dlatego brakuje czegoś centro wypośrodkowanego. Aż się poplułem, przepraszam bardzo. Więc ja uważam, że dla takiej osoby jak ja, jak Kabanos, nie ma nic fajnego w ofercie ze strony polityki.
Żeby nie było, że reklamujemy jakoś tutaj alkoholizmu. Nie reklamujemy.
To nie jest alkohol, to jest lemoniada.
To jest lemoniada.
Mam pytanie, czy kiedyś jak nic nie będziecie mieć do roboty po zakończeniu serii Nowi Sąsiedzi, to zrobicie sąsiedzi przeróbka bez przekleństw, to znaczy, że te sąsiedzi, co robiliście, tylko zamiast w niektórych momentach mówić brzydkie słowo, mówicie coś, co nie jest przekleństwem. I nie tylko te stare pierwsze odcinki, także te najnowsze. I do tych odcinków dodać efekty specjalne i swoje najlepsze teksty, a także dźwięk puszczenia bąka, jak to robiliście w starych przeróbkach. Co wy na to? Przykładowo robicie odcinek sąsiedzi przeróbka bez przekleństw, dajecie na YouTubie i czekacie, co się wydarzy. Jeżeli prawotorskie to uznaje, będzie robić te odcinki i potem z tego zrobicie najlepszy moment sąsiedzi przeróbka bez przekleństw, a jeżeli nie uznają tego, to są ułomni i nie znają kanału KieubasaTV. Jestem ciekawy waszej odpowiedzi.
No moja odpowiedź jest taka, że kiedyś sam o tym myślałem, żeby właśnie robić tak, że będziemy...
Tylko bez przekleństw.
Be, nie, nie tylko prze, bez przekleństw.
Albo dwie wersje chyba, nie?
Myślałem, tak, myślałem, żeby zrobić dwie wersje wszystkich odcinków Nowych Sąsiadów, żeby była wersja z przekleństwami i bez przekleństw.
Ale suszy ciepło.
No i rzeczywiście tak na początku robiliśmy, że właśnie były te odcinki z przekleństwami i bez przekleństw, na przykład odcinek pizza. I co? Wrzuciliśmy odcinek pizza z przekleństwami, później wrzuciłem odcinek pizza bez przekleństw i było, i było, to już było, to...
Wersja light. Ale to już było i nie wróci więcej.
No, komentarze w, komentarze w stylu, to już było, czemu bez przekleństw, to nie to samo, stare odcinki były lepsze, także, także daliśmy sobie spokój z przeróbkami bez przekleństw, no.
Li- liczyłem na nowy odcinek. Były lepsze, a nie jakieś cięte. Nie chce nam się. Sorry. Wielkie sorry. Bo to jest po prostu... To nie, nie, nie...
A nie ukrywamy, że też chcieliśmy się trochę, no, no nie, że odchamić, tylko żeby nas YouTube trochę bardziej polubiał, nie?
Odchamić. <laughs>
Bo za te przeklinanie to nie wiem, to, to tak, no to się tak,
Jesteśmy na blackliście. My jesteśmy chyba najbardziej most wanted na YouTubie.
no to się tak trochę czujemy jak Ksiądz w przedszkolu.
<laughs> Nani? Shingeki no Kyojin? Jak tam wrażenia po dziewiątym epizodzie? Po całym sezonie czekam tylko na więcej. Niestety podzielili finałowy sezon na dwie połowy, dlatego po obejrzeniu pierwszej czekam bardziej na drugą. Niestety jest to prawie roczna przerwa, a korci mnie, żeby zajrzeć do mangi, ale nie chcę tego zrobić. Co sądzicie o filmie Listy do M? Ponoć ma być czwarta część tego.
Te, nawet już jest.
No już jest, czyli to jest...
No bo to chyba było...
To, tak, to było pytanie z lutego. Ja obejrzałem tylko pierwszą część, pozostałych nie oglądałem.
A ja byłem w kinie.
A i mi się nie chce, bo...
Z moją partnerką życiową.
Swoją żoną. Teraz swoją żoną już, jak to brzmi, kabanos ma żonę.
<laughs> Z moją żoną. No, czuję się staro.
Staro. Gdzie i w jakim sklepie odzieżowy kupuję ciuchy? Nie wiem, gdzie kupujesz ciuchy, za to wiem, ja kupuję ciuchy. W różnych sieciówkach z odzieżą. A ty?
Ja nie kupuję, ja kradnę. I
Łazi, łazi po czerwonych krzyżach, rozdupią jej, <laughs> bierę. Albo podpierdala bezdomny, jak śpią.
w końcu jestem czerwony. <laughs>
No. Czy kiedykolwiek...
Nie no, żartuję.
Czy... No, też kupuję po tych samych. Ale nie powiemy ci, jaki nie robimy reklamy.
No, bo będziecie łazili tak, tak samo.
Audycja nie zawiera...
Kurwa, z jakiego to może być sklepu, nie? Bo kurwa nie wiem.
No, audycja nie zawiera lokowania produktu.
Pewnie, to jest pewnie kurwa ze sklepu Adidas.
Tak. <laughs> Amup od tyłu. Czy kiedykolwiek kupiliście rzecz, która okazała się później niepotrzebna? Ja ci powiem tak, takie zjawisko stale się dzieje i na przykład zamówiłem w marcu kolektor wydechowy cztery dwa jeden do mojej Hondy.
No.
Z D-serii okazało się, że nie dopatrzyłem, bo ja mam silnikowe oznaczenie też D szesnaście chyba V jeden, o ile się nie mylę.
No, w skrócie kupiłeś nie to, co trzeba.
W skrócie kupiłem i, i trzy stówy w dupę poszły, więc jakby ktoś chciał kupić, to mogę za trzysta pięćdziesiąt złotych sprzedać, odstąpię kolektor razem z uszczelkami i z takim przejściem, no cztery, cztery dwa jeden, dobra, za, nie, za, za trzysta sześćdziesiąt.
Nie to, za czterysta. No, dycha dla mnie.
Dobra, dom mu dychę, kupi se drugą lemoniadę.
<laughs>
A ty pewnie też tak miałeś, że coś kupiłeś i było do dupy.
No, ale teraz nie umie mi jakoś przyjść do głowy, co ostatnim razem takiego kupiłem.
No, mi najbliżej po prostu ten kolektor. Czytałem, że niby będzie pasować, sorry, ale nie ta generacja.
No.
No cóż. Czy myśleliście o zrobieniu kanału, w którym będziecie wrzucać swoje ulubione piosenki? Nie.
Ulubione piosenki? Kanał? Nowy? To nie jest YouTube dwa tysiące pięć.
Nie. Pytanie do kiełbasy. Kiedy ostatnio widziałeś się z Gracjanem? W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy byliśmy na Mariackiej w Katowicach i była to jedna z części kawalerskiego wieczoru Kabanosa i wtedy Gracjan zaszczycił nas razem ze swoim kolegą Gracjanem drugim swoją obecnością nas.
Swoją obecnością.
Elo, pozdrawiam cię, stary, jednego i drugiego Gracjana. Wtedy się ostatnim razem widzieliśmy. Hmm. Pytanie do obu. Jakich piosenek?
Mmm, wodzionka.
Suchy chleb i wody szklunka. <laughs> A to było pytanie, jakich piosenek ostatnio słuchamy. To może ja się szybko wypowiem. Ja ostatnio wróciłem do rocka i punk rocka i słucham Sum czterdzieści jeden, Offspring, Rise Against i pokrewne kapele tych zespołów o podobnym brzmieniu. A ty? A nawet Kendricka Lamara ostatnio słuchałeś, mi się tam puścił w playliście.
Ja se tam odpuszczam Spotify'a i tak ogólnie to słucham wszystkiego po trochu.
Wszystkiego, co mu Spotify zaproponuje.
No ale ostatnio jakieś tam polskie hip-hopy. Kenki miał fajną płytkę.
O, właśnie, Kenkiego też przesłuchałem.
No.
Jedną płytę i tą drugą bis. Zacna, naprawdę.
Problem miał fajną płytkę.
Problem to już nie moje klimaty. Mam wrażenie jakby...
Ale mi się podoba.
Mam wrażenie jakby problem się już trochę powtarzał, jakby wiesz...
Masz jakiś problem?
Tak, jego płytę.
<laughs>
<laughs> Czy zrobicie odciek specjalny, jak będzie kupa sto?
Odciek.
Odciek? Odcinek. No pewnie, ja będę miał trzydzieści dziewięć lat, on będzie miał czterdzieści lat i to będzie we wrześniu. Tydzień przed y, moimi urodzinami. Pytanie, który to będzie rok. Policzcie, Szyb, szybka zagadka matematyczna. Czy mieliście jakiś przypał w obecnym kryzysie?
Przypał w obecnym kryzysie?
Nie wiem. Poszedłeś do apteki i zapomniałeś maseczki.
Nie, byłem w Biedronce i zapomniałem maseczki.
E, no to mnie to jakoś szerokim łukiem omi- omijało. Ani nie natrafiłem na, up- na upierdliwy patrol policyjny, który mógłby mnie spisać.
Ale to było nieświadomie w sumie. No.
Czyli nieświadomie Kabano zapomniał maseczki, idąc do, do Biedronki.
Tak. Czy, ale czy to był przypał? W sumie to nie.
Halo, policja? Mam udokumentowane wykroczenie. Przestępstwo.
Ty ryży chuju.
<laughs> Jak podsumowujecie rok dwa tysiące dwudziesty?
Kurde.
Znowu pierwszy się wypowiem.
Ej, zobaczcie sobie taką piosenkę Little Big dwa tysiące dwadzieścia.
dwadzieścia. To, to jest twoje zdanie, tak?
No. Tak, to jest moje podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego.
Okej. Moje jest takie, że rok dwa tysiące dwudziesty nie był zły, tak jakby się to mogło wydawać, bo perso...
Ale by nie był dobry.
Ale nie był dobry, bo...
Czyli był chujowy.
<laughs> Był średni.
<laughs>
Personalnie dwa tysiące dziewiętnasty był dla mnie gorszy. Personalnie, prywatnie po prostu. Natomiast dwa tysiące dwudziesty odczułem tylko ograniczenie swobód poruszania się na świeżym powietrzu i łażenia do sklepów. No to wtedy...
Nie ma co ukrywać.
Nie, n-, tak, nie wiedzieliśmy, z czym się mierzymy.
Eee, trochę się popierdzieliło, no.
Od tamtego czasu?
No znaczy pokrzyżowało plany.
Ty tam Jezusa w to nie mieszaj i krzyżów. W ogóle widziałem takiego fajnego mema, może go tu, może go tu wciepnę.
Ja też.
Było is, isn't, was, wasn't i był krzyż i był rogalik francuski i było cross, croissant, <laughs> croissant. <laughs> Wciepnę to tu. <laughs> Jeden z lepszych memów, jaki ostatnio widziałem. Czyli podsumowując, rok dwa tysiące dwudziesty był mocno średni dla mnie, chujowy dla Kabanosa. Czy kiedykolwiek znal...
O. Nie, no aż tak zły to nie był. W sumie to fajny był.
Aha, no dobra. Czytam pytanie następne.
<laughs>
Czy kiedykolwiek znaleźliście się w sytuacji bez wyjścia?
No.
Tak? W jakiej? Może opiszesz? Bo ja w sumie bym powiedział, że pewnie tak i życie mnie wtedy zweryfikowało, jaką decyzję miałem podjąć.
No co, no goniła mnie policja i mnie złapali, no i co miałem zrobić? No i...
I przegrałeś.
No i byłem w sytuacji bez wyjścia, no.
Kryminalna przeszłość Kabanosa. I teraz czarno-biały ekran wchodzi.
<laughs>
W dwa tysiące ósmym roku ten oto delikwent spierdzielał przed policją. Niestety policja go dopadła. Konsekwencje swych czynów po poznał na swej skórze. Czytał Kieubasa.
W G T A. <laughs>
<laughs> Witajcie, bardzo fajnie ogląda się ten kanał. Dziękujemy. Uwielbiam wasze poczucie humoru i pomysłowość na przeróbki. Mam kilka pytań. Jeden. Kiedy i czy w ogóle nagracie...
To nie jest poczucie humoru. To jest styl bycia.
To jest styl życia, tak. Styl bycia. Kiedy i czy w ogóle nagracie teledysk przeróbki Ona tańczy dla mnie? Fragment wystąpił w kupie bodajże trzynaście. Możliwe, że pytałem o to kiedyś. Boże, proszę, nie chcę tego <laughs> nagrywać. Jestem już za stary na takie pajacowanie.
Serio miałeś takie pomysły?
No miałem, ale już...
Teraz mi się to przypomniało.
Ale już nie chcę. Nie, nie chcę.
I wtedy chciałeś kurwa nawet cover z tego zrobić.
Wiem, ale nie chcę. Nie umiem śpiewać, mogę zarapować, ale nie umiem śpiewać.
O nie.
Czy wystąpi jeszcze siostra kiełbasy?
To przecież już było to pytanie.
Możliwe, no było to pytanie, ale jeszcze raz powtórzę, że...
Nie, niech się siostra kiełbasy wypowie. Niech napisze komentarz.
Nie będę... Niech napisze komentarz, tak.
No.
Czy planujecie przeróbkę innej bajki jeszcze? Aktualnie planujemy skończyć Nowych Sąsiadów i chyba przerzucimy się na kiełbasę premium dla naszych patronite'ów i tam będą przeróbki najnowszych odcinków, których nie będzie na YouTubie. Zresztą już tam parę jest.
No właśnie.
Tylko żeby mieć dostęp do kiełbasy premium, to nie ma za darmo. Bądź patronite'em za dwanaście złotych albo za trzydzieści. Ja, ja to powiem wprost. Nie ma tak. To jest po prostu dla...
No. Całe życie YouTube nas kosił, walił w dupę.
Walił w dupę, to my teraz walniemy w dupę YouTube'a. Dziękuję, dobranoc.
No.
Chcesz nowy odcinek? Zapłać. Nie, wesprzyj. Wesprzyj, bo to brzydko zabrzmiało. Jeszcze mi taki nos urośnie i będę Rzymianem.
Chyba Żydem.
Rzymianem. Nie obrażaj narodu wybranego, bo jeszcze zdejmą nam film.
No, dobra. No właśnie, nie?
Czy będzie jeszcze parodia bo...
Cofam moje słowa.
Boba Budowniczego?
No właśnie.
Nie chce nam się. Albo na kiełbasie premium.
Yy, w sumie to byśmy mogli nawet i nagrać Boba Dupowniczego, tylko że nasz kolega, który był między...
Dupowniczego. W dwa tysiące dwunastym roku między innymi betoniarką i koparką i kimś tam jeszcze.
No.
Nie mamy z nim kontaktu już od tylu lat i nie wiem, czy nas ogląda, pewnie nie.
No. Chociaż mieszka w tym samym mieście.
Mieszka w tym samym mieście, gdzieś się przeprowadził.
Wyparował i tyle.
I świętej pamięci jest betoniarka. Uczcijmy jego pamięć dla, dla tych, którzy pamiętają nas od początku.
Bob dupowniczy wszystko spierniczy.
Nawet śpiewał w czołówce. Pozdrawiam z Bydgoszczy. Pozdrawiamy Bydgoszcz! Au! Czy znacie Elevena? No kurde, pewnie. Ja znam nawet dwanaście i trzynaście and czternaście and piętnaście i...
Ale co, że taka stacja telewizyjna?
No, Eleven Sports. Tak, myślę, że chodziło mu o Eleven Sports. Nie o takiego youtubera Eleven, który też nagrywa jakieś pierdoły, tylko...
A to nie znam.
To dobrze, bo po co? Jeszcze mu reklamę tu zrobimy.
Ale ja znam Eleven Sports.
Ja też. Mój człowiek! Jakie były najlepsze anime, jakie obejrzeliście w życiu? Tutaj sobie musiałem po prostu wypisać, więc... E.
Dobra.
Pytanie do kolejnej kupy. Co sądzicie o rajdach na elekcje? Co myślisz o rajdach na elekcje? Czyli wyzywanie nauczyciela i słabego trollingu przez uczniów na zajęciach zdalnych.
No ja uważam, że powinni zostać wywaleni ze szkoły, no.
Ja uważam, że to, że to pokazuje śladowe ilości inteligencji i poziomu tychże jednostek, które niestety mogą się okazać przyszłością tego narodu i mają również prawo do głosu.
Do domu. Z domu do domu. Ale to tak zawsze było. Ale to zawsze tak było, że była klasa, powiedzmy było dwudziestu uczniów, osiemnastu było w porządku, a dwóch było takich, kurde, rozwydrzonych, rozwydrzonych A D H D, co się nie chciało uczyć, latało po klasie, rozrabiało i nie wiadomo co robiło.
Czarnymi, czarnymi owcami. No.
No.
Czy ja bym mógł podsumować to tak, ja mogę to tak podsumować, że wyzywać może każdy, ale wy, wypowiedzieć się sensownie na dany temat to już nie.
Dzienniki paliło i tak dalej. A teraz nie mają... No.
Dziękuję za odpowiedź w kupie. Oto moje kolejne pytanie. Jaki był wasz największy przypał w dzieciństwie? <laughs> Puściłem bąka w przedszkolu i się zesrałem i jebało.
Trudno powiedzieć.
Dwie godziny łaziłem i czekałem, aż mama przyjdzie po mnie. Autentycznie.
I wypierę ci gacie.
No, kurwa. Ja jeszcze głupi, bo miałem pięć lat wtedy i... i...
Po, poszło z farszem.
Mamo, mamo, zesrałem się. No wiem, czuję, kurwa. To był największy przypał w moim dzieciństwie i było, było mi wstyd wtedy, ale no, no co, organizmu nie oszukałem. A ty? Stało ci się coś poważnego w dzieciństwie?
Nie pamiętam, bo to dawno było.
Ty żeś ino ręce łamał na desce.
Nie na desce, na rowerze.
I na desce.
Raz jedną, raz drugą.
No.
A na desce, no to nadgarstek tylko. I nie mogłem grać w FIFA.
A pamiętam, jak mi pisał na gadu gadu, teraz nie mogę grać w FIFA przez gips.
No.
I takie, jak mi cię szkoda.
No to rozpierdzieliłem to i grałem w FIFA. <laughs> Co z tego, że mnie bolało? Jakoś tam grałem.
Tak. Siemka, pytania od starego widza. Czy podczas nagrywania sąsiadów jeden walnął tekst, który był obraźliwy dla, dla drugiego i doszło do sprzeczki? Nie.
Nie, po chuju.
Nie. Wiecie, my, my raczej nie bierzemy tego na poważnie. Raz żeśmy się posprzeczali, pamiętam, parę lat temu, przy jednej kiełbasie retro, ale to po prostu był, tak, był chaos, byliśmy nieprzygotowani, byliśmy źli na siebie.
Tak? Nie pamiętam.
Wygarnęliśmy sobie, przyszło nam, nagraliśmy materiał. Jakie anime oglądał Kiełbasa i Kabanos i czy widzieliście Tokyo Ghoula?
Nie pamiętam.
Wy, wypowiedzieliśmy się wyżej.
No to już gadaliśmy o tym.
Czy waszym zdaniem hentaje z niepełnoletnimi postaciami są okej? Ale, ale szesnastolatki są chyba legalne.
A czemu nie?
No chyba, że dla świętego spokoju pójść se hentaje z osiemnastolatkami. Może F B I ci nie dojedzie. Nie?
A co to są hentaje?
Takie pornosy anime. E, jak oceniacie Boruto?
Nie, my to nie, nie interesujemy to.
Ogólnie, wiem, ogólnikowo powiem tak, że nagram Borutarda z ogólną opinią na temat serii i wtedy się dowiesz. A na razie tutaj nie będę zabierał cennych minut na to. Tak więc zrobię z tego osobny film. Czy waszym zdaniem obecnie Kononowicz to patologia?
Tak, to jest patologia.
Jeśli tak, to dlaczego?
A tak w ogóle, no to kiedyś zrobiłem remiksa z Kononowiczem.
Jest to pato... Może to wrzucimy?
A no może tutaj to wrzucić.
Dobra, tylko mi wyślij. Fragment puścimy.
No, D J Shock i Kononowicz.
Otworzyć zakłady miejsca pracy dla młodzieży i dla ludzi. Wyprowadzić policję na ulicę. Zlikwidować całkowicie dla młodzieży alkohol, papierosy i narkotyki.
A znaczy, tak...
I to piętnaście lat temu wciepłem na YouTube'a.
Tak yy, już na poważnie, to Kononowicz to jest taka jakby ofiara...
No on chyba jest trochę niepełnosprawny, mi się wydaje.
Jest ofiarą takiego jakby maltretowania, bym to nazwał, ale, ale takiego...
Mi się wydaje, że on jest też taką ofiarą... Moda na patologię.
Tak, moda na jakieś nagrywanie.
Moda na nagrywanie patologii, która pozwoliła mu też, nie ukrywajmy, trochę zara-, zarabiają na tym patologicznym zachowaniu.
Dla mnie po prostu znalazł się, znalaz, znalazła się jakaś osoba, która wykorzystała jego wizerunek i nagrała jakby reality show z jego życia. I dzięki temu Konon stał się popularny, bo to jeszcze z dwa tysiące szóstego roku, jak kandydował na prezydenta miasta Białegostoku.
No.
Wtedy zyskał taką popularność.
Chciałem wyprowadzić policję na ulicę.
Tak, ale on jest, według mnie on jest chory i jemu, jemu by się przydała pomoc albo opieka jakaś.
Żeby policja pilnowała całego naszego porządku.
Ewentualnie, nie wiem, jakiś biały sweterek w pokoju, bo... Pff, albo najlepiej daj, dajcie mu święty spokój. Niech sobie żyje jak żyje. Dlaczego Kabanos nie zrobił Hot sixteen Challenge mimo nominacji? Bo, bo Kabanos śmierdzi kupą.
Bo nie umiem rapować. I jestem leniwy.
No.
Jestem zbyt leniwy, żeby to zrobić.
Dziękuję. W odcinku Ochroniarze i Golf Czerwonego Grzyba grał ktoś inny. Czy moglibyście powiedzieć, kto to taki? O ile się nie mylę, to był chyba Damianos zero zero dziewięć dwa? Chyba tak.
A tak w ogóle to zrobiliśmy później, no właśnie.
Drugie wersje tego.
No.
LINKI w opisie, albo gdzieś tu, nie wiem, spróbuję tutaj wrzucić.
Albo se poszukajcie.
No, są drugie wersje z Kabanosem.
Jeśli nie jesteście ta, jeśli nie jesteście tak bardzo leniwi jak ja, to poszukajcie.
Kabanosowi wrzucę najwyżej w opis link.
No, mimo że
<laughs> Na Messengera mu wyślę. Gdzie mam zrobić smoothie z kiwi? W kiblu na sedesie ściągnij skórkę, a dalej wiesz co robić. Witajcie panowie, mam dwa pytanka. Jeden, czy kojarzycie Aleksandra Jabłonowskiego? Jeśli tak, to co o nim sądzicie?
Kogo?
Aleksander Jabłonowski to jest ten taki koleś w takim mundurze jakby i on strasznie drze japę, jest mocno prawicowy. Ja mogę powiedzieć tak. Maciej z z dupy zrobił idealne podsumowanie tej osoby i mogę tylko przytaknąć tej analizie. Stwierdzam, że to jest taki przypadek, gdzie jest to postać fikcyjna, odgrywana przez aktora, tylko że jest problem z zatarciem rzeczywistości a odgrywanej roli. I mam wrażenie po prostu, że gościu tak się mocno w to wczuł, że już chyba nie wiem, czy nad tym panuje. Czy oglądacie Hejt Park? Jeśli tak, to co powiecie o odcinku Stanowskiego z Jasiem Kapelą X D? Obejrzałem to chyba wczoraj albo przedwczoraj, od momentu nagra- nagrywania tego i mogę powiedzieć tak, bardzo szanuję kanał sportowy, fajny jest i fajnie się słucha tych materiałów i ogląda je. Natomiast osoba, która tam wystąpiła, czyli Jaś Kapela, to jest idealny przykład ludzkiej hipokryzji i głupoty w jednym. Nie wiem, jak to lepiej podsumować, ale chyba tak te słowa, to zdanie niech po prostu idealnie opisze tę dziwną postać.
A ja kiedyś to oglądałem, ale już nie oglądam.
A czemu?
Bo inne rzeczy oglądam.
Przy Jasiu Kapeli Najman to jest jakiś ultra uber mądrala. No i w sumie to było ostatnie pytanie. Żegnamy się z wami.
Wreszcie.
Dzięki, że wytrzymaliście cały czas antenowy. Zadawajcie znowu pytania. Za jakieś trzy cztery miesiące znowu coś nagramy albo szybciej. Tylko temu ciulikowi się nie chce nagrywać.
No chyba, że więcej pytań napiszecie, to szybciej zrobimy.
Napiszcie dwieście pytań, to wtedy szybciej zrobimy. Dzięki. Elo.
Elo.